Dzieci szybko rosną, trudno za nimi nadążyć. Tylko przypadek sprawił, że odkryłem, co dręczyło mojego syna. Łupież. Wiedziałem, jak mu pomóc. Przecież jest Nizoral. Sprawdziłem go na sobie, a inne szampony. Synu, łupież to choroba. Ty potrzebujesz lekarstwa. Jeśli spróbuję, to się przekona.
Nizoral zawiera lek niszczący drobnoustroje będące przyczyną łupieżu. Po paru myciach łupież znika na wiele miesięcy. Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
Katar. Zatkany nos. Gorączka. Jeśli nie chcesz, by grypa wpakowała cię do łóżka, ratuj się. By zwalczyć pierwsze objawy przeziębienia i grypy, weź Fervex, wieloskładnikowy lek w postaci ciepłego napoju. Dostępny też jako Fervex Junior dla dzieci od sześciu lat. Grypa cię nie weźmie, gdy Fervex weźmiesz.
Pięć tysięcy lat temu na dworze chińskiego cesarza Shennonga do gotującej się wody wpadł przypadkiem mały listek. Tak narodził się niezwykły napój. Jego sekrety odkrywa firma Posti. Intensywny kolor, niezwykły aromat i smak. Wyjątkowe herbaty Posti wymagają wyjątkowej oprawy. Dlatego do promocyjnych opakowań sekretów herbaty dołączone są filiżanki z oryginalnej chińskiej porcelany i eleganckie łyżeczki. Posti. Sekrety herbaty.
By dokładnie wyczyścić zęby, mógłbyś użyć jednej szczoteczki z krzyżującymi się włóknami, drugiej z ruchomą główką i trzeciej z elastyczną szyjką. Albo użyć jednej o wszystkich tych zaletach, nowej rewelacyjnej szczoteczki Aquafresh Max Active. Jej skrzyżowane włókna jeszcze dokładniej usuwają płytkę nazębną, podczas gdy ruchoma główka sięga aż za tylne zęby, a dobrze znana elastyczna szyjka jest delikatna dla dziąseł. Nowa Aquafresh Max Active. Trzy szczoteczki w jednej, by w pełni chronić całą jamę ustną.
Ciekawe, kto myśli, że jeden jest większy od pięciu?
Proszę pani, to jest wbrew regułom matematyki. A ja myślę, że to prawda. Mama mi mówiła.
Już pięć razy mniejsza ilość koncentratu Lenora daje więcej świeżości. Dzięki formule z aktywnymi cząsteczkami. Zwykły płyn zawiera dużo więcej wody i jest sztucznie zagęszczony.
Masz rację, ale to wyjątek.
Wiedziałem.
Lenor. Świeżość skoncentrowana na piątkę.
Dawno, dawno temu
Witaj, starucha. Coś powiedziała?
Ja znam bajkę, która będzie w sam raz.
za górami, za lasami
Oto i on.
był sobie potwór, który nazywał się Arni.
Dzieci się wiele od nas dowiedzą. A dorośli będą trząść się ze śmiechu. Trzynasty posterunek dwa. Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści w T V N.
Pięknie witam Państwa przed telewizorami i moją współprowadzącą Manuelę Michalak.
Andrzej Grabarczyk zaprasza.
Cześć, kochanie, patrzysz mężowi w oczy? Mhm. I co?
Będzie wesoło.
Po czym poznać wiek ryby? Żadnego futra nie będzie. A skąd pani wie? Bo baran! Pani uszy same odpadną. Fantastycznie. A z niego taki towarzysz, to mi się sierpem goli.
Maraton uśmiechu. Jutro o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć w T V N. Jak zachowują się ludzie posadzeni po raz pierwszy w życiu za kierownicą? Czy instruktor może pomóc w przezwyciężeniu największych stresów? Jakie zastosuje metody?
Jedziemy, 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 jedź, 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 jedź wolno, bo jedzie.
Nauka jazdy. Zaraz po Big Brother zobacz więcej.
Sponsorem programu jest Mobil Oil Poland, producent oleju Mobil One.
Szukasz swego miejsca, bo nie jesteś.